Tutaj pojawia się jakiś problem zdrowotny. Jest konieczność szukania lekarza. Dzieje się coś, co porusza wasze serca. Jest tu odpływ energii. Ta sytuacja zmienia wasze plany. Popatrzcie, tu są marzenia, plany, pomysły, by wyjść z tego domu, z tej wieży i je realizować na zewnątrz, spełniać swoje marzenia, ale nie możecie. Właśnie przez tą sytuację musieliście zostać w domu. Ta sytuacja nie ma nic wspólnego, jeśli chodzi o wasze biznesy. Te prosperują świetnie. Odwrócony mistrz artystów to jest ktoś bardzo doświadczony, ktoś, kto wzbudza uznanie, szacunek, wytwarza piękne rzeczy i dobrze na tym zarabia. Pojawia się król zwojów, wasza dusza w męskiej postaci. Popatrzcie, czeka na was, by przekazać wam wiadomość, przesłanie, pomoc, byście mogli jej posłuchać i pokonać swoje problemy. Popatrzcie, na kogo patrzy się król zwojów. On patrzy się na królową zwojów, królową Akaszy. Wiecie, co to oznacza. Król i królowa razem się spotykają. Bardzo blisko. Iskry miłości tutaj będą. Coś pięknego się zadzieje, ale nie o tym jest ten przekaz. Ten przekaz jest o tym, że potężne siły zostaną rzucone wam na pomoc. Te dusze przychodzą do was, ponieważ macie bardzo wysokie wibracje, a wysokie wibracje macie dlatego, że jesteście mistrzami artystów. Mistrz artystów to ktoś, kto łączy się z duszą, tworzy coś, co w wyższym świecie kreuje dusza. Więc to jest naturalne, że te dusze, widząc problem u was, rzucają wszelkie możliwe siły, by wam pomóc. No i właśnie, popatrzcie tutaj. To wy jesteście tymi duszami, pięknymi istotami, które dostały narzędzia, by pokonać wszelkie przeszkody, które blokują wam drogę do szczęścia. Popatrzcie, jest ta choroba, jest ten problem. Wasze marzenia zostały skasowane, musieliście zostać w domach. To jest tabelka, przeszkoda, ale już macie narzędzia, by ją pokonać, by drogę udrożnić.
Ten sfinks to jest wasza głębia, to jest umysł, który niczego nie będzie rozumieć. Ten sfinks zasypany przez piaski pustyni, popatrzcie, wskazuje na tego mistrza artystów, czyli na tą materialną waszą postać, nie duchową. Więc ten materialny ja tu na ziemi kompletnie nic nie będzie rozumieć, co się dzieje. Będą się działy cuda wokół niego. On nie będzie potrafił tego pojąć. Więc zamiast próbować rozumieć umysłem, skupcie się po prostu na sercu i na odczuciach serca. No i właśnie, Archanioł Gabriel, specjalista od komunikacji. Także to jest wasze wsparcie. Wy będziecie opowiadać o waszych tutaj problemach. Inni doskonale będą was rozumieć, będą doskonale wiedzieć, o co chodzi i jak wam pomóc. Popatrzcie, czego dotyczy wasz problem. To jest karta narodzin, nowego początku. Ta karta mówi o problemie z zajściem w ciążę, jakimś opóźnieniu w tej materii, o niemożliwości założenia pięknej, szczęśliwej rodziny. Ale popatrzcie na to. Ten problem to jest tabelka. Narzędzia już posiadacie. Ten problem już jest usuwany. Niebawem ta blokada puści. Będziecie mogli zrealizować swoje marzenie. Ta karta niebawem się odwróci.